A wobec Pana Boga? Ile razy myślimy o Nim? Ile razy pamiętamy o Jego obecności? Przecież aż do tego, tego punktu, że uniża, że przez stan łaski uświęcającej mieszka w naszej duszy, wewnątrz nas, a jest takim zupełnie zapomnianym gościem. No w ogóle nie myślimy o Nim. Może patrzysz poranny, wieczorny i to już tyle. On tu siedzi jak gość, który jest przywitany, być może jeszcze rano na chwilę przez jakieś formułki, które nazywamy, że pobożnie patrzysz poranne, a potem tutaj jakby nikogo nie było. Taka jest nasza miłość. Miłość chce nie tylko być z ukochanym, myśleć o ukochanym, ale też bywać z nim, tęsknię za niego. A? Po angielsku po prostu piszą do ciebie właściwie ci ludzie, którzy daleko są, I miss you. A? Bardzo tęsknię, tęsknię, abyśmy się znowu zobaczyli. A? Wy, wysycham z tęsknoty, piszemy do siebie. To jest miłość dla tych, którzy kochają. A tutaj nasza tęsknota wobec Pana Boga, jeśli myślimy o niedzielnej mszy, no, tak to wygląda. Jeśli myślimy, jak szybko wydostać się od mszy świętej, aby coś bardziej poważnego robić, szybko jesteśmy po prostu już z zewnątrz. Ta tęsknota, bywać z Nim, jakiś czas mieć dla Niego, aby rozważać Jego słowa, interesować się tym, co mówi i co chce. Nic. Bardzo mało w tym życiu jest. Więc naszej miłości do Pana Boga praktycznie mało, mało, jeśli w ogóle. A poza tym, jaka ta miłość? Jeśli po prostu ty, człowieku, i ja też, każdy z nas po prostu potrafi wobec tego, który nieskończenie w każdej chwili nas kochał, potrafię go obrażać, potrafię pluć mu w twarz, policzkować. Chce coś ode mnie? Nie ma. Nie chcę. On, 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 on wymaga od mnie, ode mnie coś? Nie. Pomagam, właściwie e, mam, mam, e, wyraża swoje życzenia, ja w ogóle tego nie chcę. Potrafię go wręcz obrażać. Po prostu robić na przekór, dokładnie odwrotnie. I to są moje grzechy. I nie tylko raz, ale tyle razy, w ciągu dnia nawet. Na jego nieskończoną, nieustanną o, o miłość odpowiadam tak naprawdę nieustannymi, nieustannym zapomnieniem, lekceważeniem, wzgardą. To są jego własne słowa i grzechami. I bardzo często ciężkimi grzechami. I jak po prostu ob, tak, oburz, tak obrażamy go, że właściwie to tak naprawdę to nic, nic mniej niż wziąć cierń, aby wsadzać mu w głowę, albo biczowanie, uczestniczyć w biczowaniu. To są nasze grzechy i szczególnie śmiertelne. Wobec tego, moi drodzy, gdzie ta miłość do Pana Boga? Wstyd nas ogarnia, jeśli myślimy o tym. Więc jeśli musimy powiedzieć, że mamy miłować Pana Boga ze wszystkich sił, z całego serca, gdzie tam? Nie ma.
Więc jest możliwość ratunku? Jest. I jest właściwie ta, która została nam dana od Pana Jezusa Chrystusa umierającego na krzyżu. Oto Matka Twoja. Bo na całym świecie tylko raz była taka sytuacja, że ktoś miłował Pana Boga ze wszystkich sił, z całego swego niepokalanego serca, we wszystkich sprawach doskonale, bez granic. I to była ona, Niepokalana. Jej miłość była najczystsza, najdoskonalsza, perfekcyjna we wszystkim. Widzicie, drodzy, moi drodzy, dlatego właściwie musimy iść do niej. A ona tutaj nie jest tylko modelem takiej doskonałej miłości. Jest ona też, ale przede wszystkim otrzymała od swego syna, aby po prostu otrzymać dzieci. Jak wczoraj powiedziałem, ta matka chce dać wszystko, co ona ma swoim dzieckom, dzieciom. Ona otrzymała oprócz tego jej własnej miłości do Pana Jezusa, tak doskonałej, jeszcze dodatkową inną miłość. Miłość, którą Ojciec i Syn nieustannie rozlewają w nasze serce. Właściwie i ta miłość Boża, o której mówi święty Paweł, zostanie rozlana w nasze serce, wlana w nasze serce przez Ducha Świętego, który został nam dany. I dlatego, że nam Matka Najświętsza stała się doskonałą oblubienicą, świątynią Ducha Świętego, Duch Święty mieszka w niej. Duch Święty zespoli się z nią w jedną całość. Duch Święty tak przenika ją, że jeśli mówi, to bardziej Duch Święty mówi przez nią niż ona sama. Jeśli myśli, to są myśli Ducha Świętego. Jeśli po prostu ma zamiar coś robić, to są zamiary, to są intencje, to są dary Ducha Świętego, które się przenikają ją tak mocno, że bardziej Duch Święty przed nami stoi niż ona sama. Tak właściwie stała się transparentem tej trzeciej osoby Trójcy Przenajświętszej, którą jest Duch Święty, która jest sama miłość Ojca i Syna, substancjalna miłość Pana Boga.